Nieposłuszny Mojżesz. Czterdziestoletnia tułaczka narodu izraelskiego po pustyni dobiegała końca. Rodzice mówili swoim dzieciom: już niedługo wejdziemy do ziemi, którą obiecał nam Pan Bóg. Potrzeba było jeszcze trochę cierpliwości, ponieważ czekały ich najtrudniejsze dni. Piasek pustyni palił stopy i podróż stawała się nie do zniesienia. A do tego jeszcze pojawił się kolejny problem. Skończyły się zapasy wody pitnej i w obozie znowu rozległo się narzekanie. Teraz przydałoby się, żeby ludzie przypomnieli sobie doświadczenia z przeszłości, kiedy to Pan nie jeden raz dawał im wodę oraz jedzenie. Jednak nikt nie pamiętał już o tych błogosławieństwach. Nikt nie zwrócił się do Boga, nikt się nie modlił. Nie mamy wody, umieramy z pragnienia, jak długo można cierpieć? Lepiej byłoby nam umrzeć przed Bogiem, tak jak nasi bracia, wołali Izraelici. Nieszczęśliwy Mojżesz znowu podniósł wzrok ku niebu i po raz kolejny poprosił o pomoc. Cierpliwy Bóg nakazał narodowi podejść do skały, a Mojżeszowi kazał do niej przemówić i wtedy wypłynie z niej woda dla ludzi i bydła. Mojżesz jednak, stojąc przed niezadowolonym narodem, zamiast przemówić do skały, uderzył w nią dwa razy. Robiąc to, postąpił bardzo nierozważnie. Zaraz zaczął tego żałować, ale było już za późno. Mojżesz zasmucił swojego Boga. Pan rozszczepił skałę i dał wodę w obfitości. Jednak postępek Mojżesza musiał zostać ukarany. Pan Bóg powiedział do Mojżesza i Arona: dlatego, że mi nie uwierzyliście, aby objawić moją świętość przed oczami Izraela, nie wprowadzicie tego narodu do ziemi, którą im daję.
Przyznając się przed Bogiem do swojej winy, ani Aaron, ani Mojżesz nie oburzali się i nie szemrali. Przyjęli tę karę i mieli siły do dalszego prowadzenia tego trudnego narodu. Niedługo potem Aaron razem z Mojżeszem i synem Eleazarem mieli pójść na górę Hor. Tam Mojżesz zdjął szaty z Arona i ubrał je Eleazarowi, który został teraz nowym arcykapłanem. Aaron zmarł na szczycie tej góry. Po odbyciu żałoby Mojżesz wraz z całym narodem wyruszyli w dalszą drogę. Na podstawie czwartej Księgi Mojżeszowej, rozdział dwudziesty oraz Psalm dziewięćdziesiąty piąty, wersety od siódmego do jedenastego. Drogi słuchaczu, dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas przy słuchaniu tej historii biblijnej ze Słowa Bożego. Jeśli chciałbyś, chciałabyś wzrastać w wierze i poznawać Pana Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela, proszę subskrybuj ten kanał, aby na bieżąco śledzić zamieszczane na nim treści. Drogi bracie i droga siostro, życzę Wam, abyście mogli wzrastać w wierze i błogosławię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.